Chciałem się podzielić z wami moją jakąś taką małą radością, bo do E trzy sześć wjechały nowe sworznie. I jakoś zawsze mnie to cieszy, jak w starym gracie pojawiają się jakieś nowe części. Jakoś tak lepiej na sercu. Chociaż jak się zastanowić, to nie wiadomo, czy to się cieszyć, czy płakać, czy to dobrze, czy źle. Bo może to jest poroniona inwestycja, ale z drugiej strony może to i ekologia trochę, trochę dłużej pojeździ to auto. Także widzicie, nowe sworznie wprasowane do, do wahaczy. Wahacze trochę odmalowane, wyczyszczone, odmalowane. I myślę, że, że już pojeździ to, to auto, znaczy te wahacze do końca jej żywotu, ponieważ wstawiłem lemfordery. Nie czaiłem się tu z jakimiś chinolami, bo szkoda w ogóle roboty. Także te sworznie przeżyją, myślę, do końca tego auta. To tak chciałem się z wami podzielić, bo jakoś mi się zawsze, mówię, podoba, jak trochę jest tutaj już rdzy, ale wchodzą jakieś nowe części. Daje to jakąś radochę.